Fuck.
Wiedźmin, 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 a jak to już się chyba przyjęło mówić, serial wiedźminopodobny miał swoją premierę w ubiegły piątek. I tak zmarnowałem swój wolny od pracy i studiów weekend, żeby obejrzeć to barachło. W tym filmie nie będę jednak stricte recenzował tego dzieła, ale skupię się na streszczeniu pierwszego odcinka. Dlaczego tylko pierwszego? Bo postanowiłem zrobić z tego miniserię. Odcinki będą pojawiały się co dwa dni i w każdym następnym będę omawiał kolejny epizod tego serialu. Ostateczną recenzję i podsumowanie zobaczycie w ostatnim odcinku albo nagram odcinek dodatkowy, to jeszcze się okaże. Więc jeżeli odcinek Ci się spodoba, to zostaw lajka i suba, żeby nie ominęły Cię następne części. A teraz już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do streszczenia.
Let's fucking move!
Zaczynamy od jakiegoś dziadka, który opowiada o przygodach Geralta. Widzimy, jak Wiedźmin zabija coś, co według Netflixa miało być chyba kikimorą, przynajmniej tak mówią napisy. Aż tu nagle przychodzi dziewczynka i mówi: stary dziadu, tak wcale nie było, ja tu mam pieśni mistrza Jaskra i ja ci powiem prawdę. Okazuje się, że poczwar jest więcej, więc Geralt mówi: Używa technologii z odległej galaktyki i wyciąga miecz świetlny, po czym sieka potwory.
Fuck.
Mamy więc szybkie przypomnienie, co wydarzyło się na końcu poprzedniego sezonu i widzimy sceny, które już widzieliśmy, tylko że z nowym, odświeżonym Geraltem. Następnie przeskakujemy do wesołej kompanii, w skład której wchodzi oczywiście Geralt, Jaskier i Milva. Jadą sobie oni dziarsko przez las, aż tu nagle trafiają na ludzkie zwłoki i Jaskier chce już zlutować nieszczęśników, ale Geralt mówi, żeby nie okradał zwłok, bo to bardzo nieładnie. Zapamiętajcie statement Geralta w kwestii okradania zwłok, jeszcze do tego wrócimy. Potem jest jakaś sekwencja walki, której jedynym zadaniem jest pokazanie nam, że Geralt wciąż nie poskładał się do kupy po wpierdolu, jaki obskoczył od Vilgefortza w poprzednim sezonie. Następnie otwierają trumnę, która była załadowana na powozie wcześniej wspomnianych martwych nieszczęśników i okazuje się, że w trumnie jest Cahir. Geralt chce go zabić, ale Jaskier przemawia mu do rozumu i Nilfgaardczyk uchodzi z życiem. Dalej widzimy Yennefer, która rusza na poszukiwania Vilgefortza. Teleportuje się ona do jakiejś karczmy, zagaduje do krasnoludów o jakąś bransoletkę, podpierdala im topór i znika w portalu. Portal wypluwa ją w jakimś mieście, akurat obok samotnego strażnika, który jak na przykładnego stróża prawa przystało, chce w kulturalny sposób wyperswadować czarodziejce, aby sobie stąd poszła. Yennefer musi zatem pozbyć się nieszczęśnika i moglibyście się spodziewać, że użyje do tego jakiegoś zaklęcia, w końcu jest czarodziejką. No nie. Rozpierdala mu głowę ukradzionym wcześniej toporem. Po dokonaniu morderstwa z premedytacją okazuje się, że jej portal nie portaluje, więc wychodzi na to, że utknęła. Potem przenosimy się do perspektywy Ciri. Widzimy ją i szczury podczas ucieczki z jakiejś karczmy, w której prawdopodobnie chwilę wcześniej dokonali aktów wandalizmu i rozboju z użyciem broni białej. Grupie udaje się uciec i podczas gdy gryzonie świętują rozpierdol, jakiego udało im się dokonać w miejscu publicznym, maksymalnie zblazowana Ciri oznajmia, że nie może z nimi zostać i musi ruszać w dalszą drogę. Szczury mówią: okej, tylko poczekaj do świtu, czy coś w tym stylu. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę, bo warto wspomnieć, że w książce Brygada Szczurów składała się z nastolatków pokaranych przez życie. Mieli oni od piętnastu do dziewiętnastu lat. Tutaj wyglądają oni jak niskiego sortu cosplayerzy w średnim wieku.
Ale niemaczujący wiek aktorów względem postaci, jakie grają w serialu, to już chyba standard tej produkcji. Ciri na przykład, według informacji, jakie udało mi się znaleźć, na tym etapie historii powinna mieć około szesnastu lat. W serialu wygląda na nieco starszą, może dlatego, że aktorka ma lat dwadzieścia cztery, ale to w sumie nie jest coś, co mnie gryzie najbardziej. Największy problem mam w kwestii z Yennefer, bo aktorka grająca Yennefer ma lat trzydzieści, ale moim zdaniem w serialu wygląda na lat dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, przez co jej relacja z Ciri wygląda bardziej na relację siostrzaną niż na relację matka-córka. Przypominam, że w książce Yennefer przypominała bardziej dobrze zadbaną czterdziestkę, ale już chuj w to, wróćmy do serialu. A w serialu przenosimy się do Nilfgaardu, gdzie cesarz Emhyr von Emreis dyskutuje ze swoimi ludźmi o jakichś nieistotnych rzeczach. Co jest istotne, to na audiencję przychodzi niedobitek z frontu, który miał wątpliwą przyjemność doznania spotkania pierwszego stopnia z pewnym wiedźminem ze szkoły Wilka. Żołnierz mówi, że Geralt kazał przekazać pozdrowienia. A, i przy okazji wspomina też coś o tym, że Wiedźmin ma zamiar zabić wielmożnego cesarza. Emhyr przyjmuje informację do serca i dziękuje żołdakowi za dostarczenie wiadomości. Nie no, tak naprawdę pyta się fałszywej Ciri, co należałoby z nim zrobić. Ciri pod presją mówi, że ukarać, więc Emhyr każe go wypatroszyć, poćwiartować i rzucić na pożarcie świniom. Nie mamy jednak czasu pokontemplować nad losem, jaki spotkał tego biedaka, bo przenosimy się z powrotem do Geralta, który w bardzo dokładnie ukazany wizualnie sposób wylewa sobie jakiś eliksir w pamiątkę po Vilgefortzie. Kuracja nie trwa jednak zbyt długo, bo trzeba ruszać w dalszą drogę. Jedziemy więc dalej w towarzystwie naszego trio. Nie mija chwil parę i pada wybitny żart, mianowicie Jaskier mówi, że nie możemy się rozpraszać, że misja jest najważniejsza i że nie ma na kontynencie niczego, co by go rozproszyło. Po czym słyszy, jak ktoś śpiewa piosenkę, więc totalnie zapomina, co powiedział trzy sekundy wcześniej i teraz ma nową misję – śpiewać piosenkę razem z nieznajomymi. A kim są ci nieznajomi, się zapytacie? Są to oczywiście Zoltan i Dudu, którzy w niedalekiej przyszłości dołączą do naszego wesołego trio. Na ten moment ruszają oni w dalszą drogę w charakterze chwilowych towarzyszy, a my wracamy do Yennefer, która wpierdala się w sam środek protestu antyczarodziejkowego. Wychodzi po nią ktoś, kto według Netflixa ma być Keirą Metz. Yennefer jednak dostaje halucynacji i widzi Vilgefortza, więc spierdala w podskokach, aby go złapać. Okazuje się jednak, że to nie Vilgefortz, tylko jakiś randomowy mag, prawdopodobnie z tej armii, o której słyszeliśmy w trailerze. Keira stwierdza, że trzeba pomóc Yennefer, więc otwiera bramę. Okazuje się jednak, że nie jest to pokojowy protest i czarodziejka w iście londyńskim stylu dostaje kosę pod żebra od jakiegoś zwykłego wieśniaka. Jest więc nieciekawie, ale na ten moment mamy to w dupie, bo wracamy do Ciri, która biesiaduje razem ze szczurami. Jest tutaj dialog pomiędzy Ciri a Mistle, który ma być chyba powolną podbudową pod ich wątek romantyczny, ale pozwólcie, że pozwolę sobie nie wchodzić w szczegóły tej rozmowy i taki ogólny opis będzie musiał wam wystarczyć. Dalej. A dalej Geralt. Nic ciekawego się niestety nie dzieje, mamy sekwencję rozmowy przy ognisku, więc tak jak przed chwilą przejdźmy dalej. Następnie widzimy Radowida, który jest smutny, bo Jaskier go zostawił czy coś tam. Widzimy również naszego ulubionego fascynata B D S M oraz Filipę Eilhart. Filipa przez wzgląd na to, że Radowid nie jest w najlepszej kondycji psychicznej przez swój zawód miłosny, chce spróbować przejąć kontrolę nad władcą, ale Dijkstra ma inne plany i zamierza wesprzeć Lovelasa. Wracamy do Yennefer i dowiadujemy się, że Keira nie żyje.
Najwidoczniej wystarczył jeden aktywista z ostrym narzędziem, żeby zabić czarodziejkę. A, wcześniej widzimy też, że Yennefer dokonuje porwania zbuntowanej czarodziejki i teraz zamierza dowiedzieć się, gdzie jest Vilgefortz poprzez pogrzebanie kobiecie w głowie. Następnie znowu widzimy Ciri i podbija do niej jeden ze szczurów, mianowicie ten oto blondyn. A mówiąc podbija, mam na myśli próbuje doprowadzić do stosunku bez wcześniejszego otrzymania na to zgody. Ciri z opresji ratuje jednak Mistle, która każe blondoskowi spierdalać i postanawia sama wykorzystać swoją szansę. Okazuje się, że Mistle ma R I S plus tysiąc, więc podejście się udaje. Nagle ze snu budzi się Geralt i już ma pakować się na konia i ruszać samotnie w dalszą drogę, ale Milva i Jaskier skutecznie mu to uniemożliwiają. Geralt opowiada, że sen, z którego się obudził, to zły sen był i coraz bardziej boi się o Ciri. Yen dalej maltretuje biedną Azjatkę, ale nie jest w stanie nic z niej wyciągnąć, więc czarodziejki łączą się w mocy, aby zwiększyć szanse na usmażenie jej mózgu. Aż tu nagle przez Bluetooth łączy się Vilgefortz i jako że lepiej nie pozostawiać przeciwnikom możliwości dowiedzenia się czegoś z głowy swojej wyznawczyni, wysadza jej oczy. Ktoś, kto ma być według Netflixa Triss Merigold, mówi, że nie mają z nim szans, ale nasza bohaterka mówi, że mają i muszą zbudować własną armię. Ciri jest świeżo po swoim pierwszym razie, więc idzie się przewietrzyć i przemyć w jeziorze. Dochodzi też do wniosku, że pierdoli bycie jakimś dzieckiem z przepowiedni i woli poszwędać się po świecie z bandą degeneratów. Wracając do Geralta, kompania dochodzi do jakiegoś domostwa i Dudu czuje owsiankę oraz krowę, więc wychodzi na to, że wypadałoby uzupełnić zapasy. Nic bardziej mylnego, z chaty wybiega kobieta i oznajmia, żeby spierdalali, bo owa chata jest wylęgarnią ospy. Nasi bohaterowie nie są zainteresowani rozprzestrzenianiem zarazy dalej, więc odwracają się napięcie i dokonują taktycznego wycofania. Jak to się mówi, kto pierwszy ten lepszy, więc okazję postanawiają wykorzystać żołnierze, tylko poza owsianką i krową zainteresowani są również bliskim poznaniem się z ową kobietą. Kompania daje kobiecie krzyżyk na drogę i chce ruszać dalej, ale Geralt stwierdza, że pora podjąć dobrą moralnie decyzję, więc podpierdala miecz Zoltana i idzie przekonać żołnierzy, że gwałt nie jest do końca dobry. A mówiąc przekonać, mam na myśli posiekać ich na kawałki. I z ciężkim sercem muszę to przyznać, że sceny walki są nawet okej. Jednemu z żołnierzy niestety udaje się uciec, bo Milva ma nieskalibrowany celownik. Reszta kompanii mówi, że tam nie możemy, bo tam ospa i to niebezpieczne, ale Geralt ich uspokaja, że żadnej ospy nie ma i kobieta przycięła w chuja, żeby ich odstraszyć. Przed chwilą uratowana dziewczyna nie jest jednak zbyt wdzięczna i z jakiegoś powodu ucieka przed nieznajomym, który chwilę wcześniej pokroił na jej oczach sześciu mężczyzn, jakby byli kukłami treningowymi. Pamiętacie, jak przed chwilą powiedziałem, że jeden z gwałcicieli uciekł? No jednak nie uciekł, bo okazuje się, że dorwał go Cahir. Geralt impulsywnie chce powiększyć swój killstreak, ale Milva go stopuje i Nilfgaardczyk odjeżdża. Pamiętacie, jak na początku mówiłem o sytuacji, gdzie Geralt skarcił Jaskra za chęć obrabowania zwłok? No to teraz już chyba nieaktualne, bo Wiedźmin sam ściąga buty jednego z zarżniętych chwilę wcześniej żołnierzy i wręcza je Jaskrowi. To chyba nawiązuje do wcześniejszej rozmowy przy ognisku i ma pokazać, że w Geralcie zachodzi zmiana, bo nie opłaca się być dobrym i poprawnym moralnie w świecie pełnym gówna i złych ludzi. Koniec odcinka pierwszego. Tak jak powiedziałem na wstępie, zamierzam w taki sposób streścić wszystkie odcinki tego serialu, więc jeżeli Ci się podobało, to zostaw lajka i suba, żeby nie ominęły Cię kolejne odsłony tej wspaniałej serii. Odcinki będą pojawiały się co dwa dni, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!